I stajnię wybuduję sobie, myślę, że w tym miejscu, żeby mieć...
Ty też myślałeś, że będzie gorzej?
Tragedii nie było.
Ja sobie wezmę tą Bombadila jeszcze i kop.
No dobrze, że bierzesz tą Bombadila, bo ja go nie mam. Bo ja wziąłem wieżyczkę. Bo ta wieżyczka też często nam ratowała dupę w taki sposób, że albo powystrzelała ten przeciwników, albo ładnie zbierała agro.
A to samotna wieża.
No tak, że ona... Ja to zawsze lubię, że wyrasta kutas spod ziemi.
Może ją pokażesz potem.
Nie, ja nie będę wam... Nie no, bez przez... Dobra, póki co na eko to nie ma co narzekać.
Ciekawe.
To co by tu jeszcze?
Ale ci ludzie, ale to ciekawe, nie? Ty im wysyłasz wyrastające spod ziemi kutasy?
No taka praca.
O.
Dobra. Drugi poziom.
Taki.
I targowisko wybuduj. No, chociażby tu.
Straciłem tych lancerów? A nie, są jeszcze, dobra, super.
Nie, są, więc spokojnie.
Możesz otworzyć?
Wybuduj tutaj zwierciadło Galadrieli, a ja wybuduję może studię na murach.
Gdzie? Gdzie? Przy wejściu?
Tak, tak. Myślę, że to chyba nawet...
Co, w sumie tak się zastanawiałem nad wyekspieniem sobie tych lancerów, ale to może za chwilę.
Dobra, ja tu potrzebuję jak najszybciej strażników z Ithilien.
Co, jakbyś mógł mi potem po tym najeździe otworzyć bramę? A wiesz co, nie, to teraz otworzyć bramę.
O, prezentuję coś, co zbiera agro ładnie.
No.
Wielki wyrastający kutas spod ziemi.
No dobra.
Niestety nie można go ulepszać. Tej wieżyczki.
Bramę otworzyć?
Dobra.
Lansierów chcę sobie wyekspić, a łuczników się pozbyć.
A to jeszcze odbuduję sobie, co tam. Mam pieniądze na to.
Wy bokiem, bo to są pikinierzy. A lansierów wyślę na łowy, bo pewnie są tu jakieś jamy wargów czy coś tam takiego.
Czy łucznicy powinni wychodzić na zewnątrz?
Tak, ci łucznicy tak, zamykaj. Ja ich wezmę do kasacji, bo będę mieć
A bo dobra, to...
Zmrok puszczy będę mieć zaraz za chwilę.
To w sumie ja w sumie też wyślę do kasacji tych moich łuczników, bo już się nie przydadzą.
Widzisz? To chodź za lansjerami. A ja się rozejrzę.
A wy na mury. I wy będziecie chronić tej części.
Dobra, widzę, ty się już tu zabudował, więc ja wyślę buildera, żeby tutaj się budował.
Ty wysyłasz go na zewnątrz?
Ta, niech się chłopak przewietrzy.
Myślałem, że znajdujemy wargów w tym stylu, ale... O, o. Tom, tom, tom. Tom, tom. Hartowane os. A nie, chyba mają komplet uzbrojenia. No mają komplet. To zajebiście.
Ty, ja mam kuźnię.
Drzwi zamknij, chłopie, może.
Po co?
Po byle coś.
Dobra, teraz mogę zamknąć. O Jezus, znowu muszę ci ratować dupę.
Nie, spoko, no ogarnę. Znaczy, dobra, weź tych... Serio, no i po co? Ty mi zdążę się wycofać, a ci dwaj są do kasacji. Czekaj. No, ogarnę buildera. Spierdziela. Ogarnę buildera, co mi tam spierdziela. Buildera.
Oj, tych łuczników mogę opancerzyć, co jest nawet całkiem spoko opcją.
Jednak nie idą do kasacji.
Gdzie jest kurwa moje... Gdzie są kurwa moje koszary? Właśnie to jest denerwujące jeszcze...
Jemny duch.
To jest jeszcze No, ale je kazałem zbudować.
Nie miałeś koszar przecież. Kurwa, nie mam PD.
O Boże. No właśnie to jest to, że jak gramy w multiplayerze i ktoś będzie chciał się budować... Pierścień! Dobra, ten batalion się cofa.
Od razu wyślę tam na serwer. O, widzę fortecę.
A bo nie, ty masz lansjerów, to ty to bierz. On tam sobie leży.
Ja nie mam fortecy. Dobra, ty to wiesz, ja nie mam fortecy, zapomniałem.
A, dobra. W sumie słuszność. Tu masz słuszność. A ja nie mam Rohirrimów jeszcze. A dobra, to zrekrutuję Rohirrimów i ich tam wyślę o ten pierścień. Myślę, że tak zrobimy.
Ci łucznicy się wyrabiają. Dobra, chłopaki, dawajcie. Żołnierze, napierdalaj.
Podpalać ich. No dlaczego ich nie podpalacie?
O, dlaczego ich nie rypiecie?
Panie kapitanie, przecież rypiemy.
Trochę ich powkurwiam.
Ty, jeszcze się to uda. <laughs>
Nie zdziwię się.
A chciałem sobie rozwalić tych łuczników, nie? <laughs> Tymczasem oni za chwilę mnie rozwalą wrog.
Chciałeś ich posłać na śmierć.
Weź daj tutaj swoich łuczników na fortecę. Mają ogniste strzały, to będzie szybciej. O, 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 o.
Nie, no dasz radę sam.
No może faktycznie. Las elfów jest o tyle fajny, że daje boosty do pancerza. A wrogie jednostki tracą wszystkie premie do morali, także to jest naprawdę przydatna funkcja, szczególnie kiedy się bronimy. Dobra, ogarnij. Leczcie się, mości panowie. Tam, prom, tam, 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 tam. Ale korsarzy.
Dobra, już nawet nie zamykam.
O, mam orły. A to jest pozamiatane.
No a to już nie ma co zbierać z nich. No, jeśli chodzi o fortece, to są one stabilnie chronione, tylko fajnie byłoby mieć łuczników, bo łucznicy jednak w fortecy świetnie współgrają.
No zajebiście współgrają. Chłopaki, ej, orły. Spokój ma być. Grzeczniej tam. Ty jeszcze nie wziąłeś tego pierścienia.
<laughs> Nawet ledwo go wziąłem, a już wygraliśmy. Możemy użyć pierścienia przeciwko Sauronowi. To jest dobry...
Ja teraz się zastanawiam jak tak. Wygraliśmy bez pierścienia na chuj nam on. Niby wojna o pierścień, ale nam jest do niczego niepotrzebny sobie.
No.
Tak w ostatecznym rozrachunku.
<laughs> I mamy za darmo... I żeby było śmieszniej, mamy za darmo wrota Rohanu.
No kurwa, no.
Bo ta
Pięknie, tylko jeszcze mam... O, czekaj, teraz, czekaj, a propos za darmo wrota Rohanu, to teraz uwaga.
No ja już je wziąłem.
Lords, Wargowie, od chuja piechoty. Dobra. Trzymaj kciuki, bo to będzie jazda bez trzymanki.
No. Dobra, to wiesz co? Wyślij jeszcze Thranduila tak na szybko, żeby zajął tamto...
A kurwa, dobra, już nie trzymaj kciuków. Ja pierdolę, jebany. Wyślij, dobra, wyślij mi tam tych strażników Ithilien do Rivendell.
Do Rivendell.
Jesus, kurwa, ja pierdolę.
Dobra, będą. Będą w Rivendell.
Autorozstrzygnięcie. Elrond, ogarnij się.
Dobra, to teraz robimy... Dobra, oto jaki jest mój plan na ten moment. Boromir idzie na północ.
Po co?
Wspomóc się w walce z Isengardem.
Dobra, ale zająłem Mroczną Puszczę chociaż.
Tak, Aragorn leci na zachód. Razem z Haldirem. A Theoden na południe leci. I
Spoko.
tak rzekłem.
Takuż padł. Takuż żeś padł. No dobra, to w takim razie...
Dobra, tu gospodarstwo.
Wysyłaj mi tych strażników z Ithilien do Rivendell.
A ty ten batalion, który jest w Isengardzie, przekieruj na wrota Rohanu, bo... No bo na razie nie ma zagrożenia.
Spoko.
A ja Boromir leci na północ.
A Boromir co robi?
I połączy się z...
Okej. Na Felwista się możesz nadziać.
No w sumie
Z Lorien. Jeszcze Saruman.
No słusznie.
Thranduila wysyłam do Caradhras. Też nie wiem, czy to dobry pomysł. Ale spróbuję.
To jakby co tam będę miał wsparcie chyba ze strony...
Musi wystarczyć w takim razie. Dobra. Muszę ogarnąć więcej łuczników chyba. Chociażby tu.
Dobra, jako że sytuacja jest lepsza niż zajebista.
Na pewno wygląda to lepiej niż ostatnio w sumie, wiesz?
No to wygląda dużo lepiej. Te wszystkie ich główne armie zostały rozbite.
Lurtz troszeczkę mi przeszkadza w Rivendell, ale jeśli utrzymamy go przed... Dlatego wysyłasz mi strażników z Ithilien, bo przejebałem oczywiście gdzie? No to rozstrzygnięciu.
No cóż, tak.
Dlatego ten jeden batalionik mi się tam przyda jednak, wiesz?
Taki los.
Jak to, czekaj, zobacz jak to wygląda w tej chwili. Mordor... W sumie Isengard jest takim tak troszeczkę jakby najmniejszym zagrożeniem.
No. Lurtz jest otoczony, a jak nie teraz, to zaraz będzie.
Dobra, ja muszę odbudować swoje siły.
Znaczy się, powiem ci tak, jeżeli teraz Lurtz zaatakuje Rivendell i go odeprzemy, a jest ku temu jakaś tam szansa.
Powiem tak, ja w tej chwili wysyłam Elronda do Wysokiej Przełęczy. Nie wiem, co zrobi Felwis, mam nadzieję, że go ogarniemy.
No, ale słuchaj.
Lurtz zostaje pokonany w Rivendell, wraca do stolicy, mamy na razie mamy przez jakiś czas spokój. Mogę jakoś ogarnąć Lorien Mroczną Puszczę i te tereny. Może uda mi się zająć Dol Guldur, dobrze by było w sumie, wiesz?
No. Tylko trzeba jakoś ten teren trzeba cholera zająć.
Bo to jest kolejna forteca.
No ale to tam może...
Król Nazguli i Szarku są w tej chwili w Ithilien. Czyli są dwie tury drogi do Enedwaith.
No tak patrzę, że Patrzę, że Mordor się tak rozwalił się na tej mapie Śródziemia jak Rosja.
Zobaczymy, może.
A Isengard no to trochę ma mniej terenów.
Więc
Co mnie, szczerze mówiąc, co mnie nie ukrywa, trochę dziwi.
może pokonanie Isengardu jest w naszym zasięgu w sumie.
Bo z tego, co mi się wydawało, to Isengard był taką siłą po prostu potężnego rozpierdolu.
Ale wiesz, Isengard był jednak w Rhûn, co nie? W Żelaznych Wzgórzach. Głównie się skupił na ataku, na zajęciu północy i troszeczkę chyba kierowaniu się właśnie po tę stronę Isengardu. Mordor pozajmował, no w sumie miał dużo łatwiej do zajmowania. Z Mordoru w sumie dosyć dobrze się zajmuje różne prowincje.
Dobra, i wznowiłem.
Mhm.
Bo wiesz, żeby mi nie wygenerowało jakby jednego dużego pliku, bo pamiętam, co się stało jak w Heroes of Magic 3 tam mieliśmy dwugodzinny plik, to straciliśmy go.
Mhm.
No ale mniejsza o to. Dobra, myślę, że sytuacja jest jak najbardziej okej. Generalnie, może ja dopowiem jeszcze, jaka jest sytuacja Lurtza. Jeżeli Lurtz ruszy na Rivendell i go odeprzemy, to nie będzie miał gdzie się wycofać i zostanie oddelegowany do Żelaznych Gór, bo Elrond zajmie mu wysoką przełęcz.
No chyba że trafi na Felwista, który leci na wysoką przełęcz, ale to zobaczymy.
Jeżeli zostanie na miejscu, to możliwe, że Elrond go zniszczy po prostu.
No chociaż Elrond z tym, co ma... Czekaj, co ma Felwist poza Felwistem?
Najgorzej jak...
Kurwki troli i korsarze Zumbary. Rozpierdoli go.
A jeśli pójdzie na południe, to go zaraz Boromir z Thranduilem go osaczą i nie będę...
O. Zresztą ty tego nie widzisz, ale armia Elronda to są naprawdę kurna weterani.
No, w końcu Elrond.
Tylko jeden jest tylko batalion łuczników jeden jest na drugim poziomie, ale to tylko, ale już ma niedaleko do tego. To jest, no naprawdę to są weterani, nie, to nie ma to tamto.
Dobra, klikaj już ten guzik.
To klikam. O, w sumie tak się domyślałem, że polecę na Mroczną Puszczę. No to jedziemy, Rivendell. Jazda by się bardzo przydała. A, dobra, mam coś jazdy. Mamy jakąś kawalerię.
A, Rivendell to...
Ogarnie się inżyniera na szybko jakiegoś.
To ja się oczywiście na wschodzie rozbudowuję.
I jeszcze Lurtz. Ja tu mamy koszary, dobra.
Pierwsze co to zamykaj bramę, żeby...
Znaczy ona jest chyba w automacie zamknięta.
A, no to będą mogli nas tylko z jednej strony atakować, a trochę im to zajmie czasu, zanim to się doczłapają.
Znaczy oni będą wygenerowani chyba po lewej stronie, na lewym dolnym rogu, także...
A ja mam chyba ulepszonych już tych, więc jest świetnie.
No to od razu chodźmy na zachodnią flankę.
Dobra. To ja tam, gdzie się zaczyna te wąskie gardło, to tam ich wysyłam.
A ja w takim razie tak. Co? Co?
Wysyłam ich tam, gdzie się te wąskie gardło zaczyna.
No to zamknięte, zamknięte.
Dobra, ja biorę samotną wieżę, ty bierz Bombadila.
A, dobra, faktycznie. Raz, 3, 4, 5, 6 i już. Tak się to robi.
Skorzystam sobie, jeśli nie masz nic przeciwko.
Z czego?
Z wieży.
A, no to nie, spoko.
Bo wieży tak łatwo już nie rozwalą.
Dobra, buduję właśnie.
Dobra, ty masz wojo, to póki co ja się skupiam na Ekow całkowicie. Dopóki nie powstanie forteca.
Mhm.
A potem będę się tam rozbudowywał.
Jest. Fortecę sobie budujesz?
No ta, zawsze.
Nie widzisz tego, możliwe, że tego nie widzisz, ale ja buduję sobie za domem Elronda jeszcze jedno drzewo, Melorn. Ma ono jakieś 40 kilka procent, ale zawsze to jest jedno drzewo na plusie, nie? Ja się będę budować na wschodzie, na pewnie zachodzie.
Chociaż coś sobie przypomniałem, to jest Isengard. Isengard ma pierdolca na punkcie baliz, więc musimy mimo wszystko na tą bramę uważać. Więc o, trzymaj orły w pogotowiu.
Mhm. A jak się pojawią, to będę... O, właśnie, dzięki, że mi przypomniałeś. Tu jest wieża ognista przecież. Zaraz dalej, to wyślę tam lancjerów od razu. A dobra, wojowników też Stop, stop, chłopaki, stop.
O, zaczyna się, widzę.
A dobra, nie, nie stop, nie stop, nie stop, to berserkerzy.
Zaraz zbieraj agro.
Agro, nie agro. Dobra, cofam się, cofam się, cofam się, bo wyjdą trochę poza zasięg. Tych łuczników mam troszeczkę nie... Tych lancjerów mam troszeczkę nieporobione. Kurwa!
Dobra,
Oni są nieźle opancerzeni. Dobra, nie ma to tamto. Szykuj wojo, szykuj wojo.
szykować woją. Dawaj ich pod fortecę, wystrzelaj ich jak kaczki.
To i już? Oby powystrzelała, bo rozwalają ci wieżę.
Tak, widzę.
Czy mi rozwalają wieżę, ale nie wiesz, o co chodzi.
Dobra, wypierdalać panowie.
A to są dziki ludzie ze mną. Gdzie biegniesz, ciulu?
O.
Rivendell. O, miejscowi. Dobra, wojowników też nie mam trochę ulepszenie tego. Dobra, cofam się.
Odwrót.
Teraz jest spierdalać.
No niestety straciłem tych strażników. Uh-oh.
Co jest?
Atakują mi fortecę i mi się to nie podoba.
Lurt! Straciłem chłopaki do tyłu, powiedziałem. Mam oba bataliony, nie chcę. Gdzie są lansy? A dobra, co? Dobra, chodźcie chłopaki. Ognia.
Lurtz strzela mi gospodarstwo.
Mogę jeszcze.
Cudnie.
Chyba już żeśmy im rozwalili całość, nie? Lurtz na kurczę gospodarstwo.
No, może...
No dobra.
Lurtz, no nas nie chce strzela, trochę mu to zajmie, zanim mi zniszczy.
No. Ja zaraz mu wyślę kolegów. A dobra, teraz mu wyślę, to wtedy spoko.
A ja se zaraz...
No dobra, zobaczymy, jak sobie poradzi ten Uruk Sniper.
A i w sumie nie trzeba.
Wargi! To. I kolejny batalion poszedł. Zapomniałem o tych wargach. Dorekrutowali sobie chyba chuj. No dobra.
A partly. Szlak.
Było. A Lord sobie strzela dalej.
A nie chcę strzela, mam to w dupie.
Aha.
Jak będziesz miał chwilkę, to weź go tam sprzątnij, bo on chyba postawił sobie za punkt honoru, żeby napisać strzałami na drzwiach mojego gospodarstwa zsij mi chuja, bo tak to wygląda.
To zobaczymy, jak sobie poradzi ze strażnikami z Mrocznej Puszczy. Już nie mając wargów, pierdolony tchórzu.
A w sumie znajdę mu alternatywne zajęcie. Gollum Creature!
Co Gollum?
Jest na południu, niedaleko Lurtza.
Kurwa, nie dorwę ich chyba. Dobra.
Szkoda, że nie mam tych strażników już. Przydaliby się teraz jak cholera.
Nie no, jest ich trzech, nie dadzą rady, ale może uda mi się jakoś...
O, dzień dobry.
Lurtz, wracaj do...
To ja mogę buildera wysłać do wieży.
Dobra, mają ten pierścień, już nie odzyskam go.
I tak z niego nie korzystają idioci.
Nie zgarniałem chyba na to dość czasu, po prostu.
Ale dzięki temu przymusiłem troszeczkę Lurca, żeby spierdolił. Pogonił za moimi lansjerami. Oj! Właściwie dalej to robi. Dobra, chłopaki, kamikadze, bo stracę tego
No jednak Isengard pokazał, że to nie są takie pipki, jak myśleliśmy.
Chłopie, cofaj się. I cały czas są na pierwszym poziomie, ja pierdolę. Ja rekrutuję chorąży.
Dobra. Chorąży zawsze zdąży, co?
Ja się kurwa spóźnię. Co, ogarniasz Rohirrimów?
No już będę powoli wszedł w tą stronę, ale najpierw chciałbym wieżę łuczniczą, bo szkoda mi tych...
Bo masz tam jakieś gospodarstwa już tam na wschodzie? Na zachodzie?
No mam, ale na szczęście skutecznie ich ignoruję i wargi tu lecą. No niech się tylko zatrzymają na czymś, to ja mam dla nich niespodziankę. Uważaj, idą.
Chyba są pancerni. Strażnicy już nie.
Generalnie musimy pamiętać o takiej mechanice, że jeżeli w trakcie walki odbudujemy stracony batalion, to on nam się liczy jako ten, który był.
Wiem. Tak samo jeśli ulepszymy batalion nieulepszony, no to będziemy mieć go ulepszonego, dlatego ogarniam właśnie lansjerów.
No, tak.
Bo już będę mieć ich ulepszonych praktycznie za... Może nie za darmo, ale...
Dobra, targowisko proszę. Ja generalnie długo nie doceniałem tego.